Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną dzisiaj jest, tu mam pudełeczko, zapomniałem ustawić, Huawei FreeBuds siedem i. I. Czyli coś takiego. Nie wiem, czemu Huawei mi w różowym nie wysłał, ale ja bym różowy potestował, więc Huawei, panie Huawei, różowe też mogą być. Mam żółte soniacze takie i pan w sklepie też się dziwił, że o, to dla kogoś pan bierze, a ja mówię, nie no, dla siebie on. A nie, no to ładny kolor, że no. Więc mi kolory nie straszne, nie muszą być szaro-bure, bo są jeszcze jasne i są takie jasno-różowe. Ale dobra, zanim przejdę do nich, muszę dać pewien wstęp. W ostatnim czasie testowałem różne słuchawki. Tak jak mówiłem, mam swoje soniacze, które są bardzo przyjemnymi słuchawkami mimo niskiej ceny. E, cały czas mam Huawei e, FreeBuds szóstki. To są siedem i, to są szóstki, czyli model starszy, ale model też trochę wyższy. Jak zobaczycie, one są zbudowane
Albo korzystam.
Realme, które też są z gumeczką. I nie wiem, powiem uczciwie, nie wiem, nie wiem, czy w ostatnim czasie moimi ulubionymi słuchawkami nie były te, czy one są lepsze od tych Huawei szóstek? Nie. A mam trochę inną budowę i ta budowa jest wygodna. Te, wiecie, ta designerska jest wygodna, wszystko jest git, jest spoko, ale mm, mam jedną, jedno ale. Dawno, dawno temu, a tak naprawdę y, lata temu, mm, dziwiłem się, jak można słuchać techno, house'u i tych innych. Jezu, rypią w tej muzyce i masakra. Potem się przekonałem i zacząłem słuchać tej muzyki i po prostu lubię tą muzykę. I te słuchawki z gumeczkami były o tyle fajne, że one trochę lepiej przylegają, one trochę lepiej... Szóstki są super Huawei. Mają z tej trójki, z tej czwórki mam najlepszy dźwięk, sto procent. Są też najdroższe, ale te lepiej przylegają. I dostałem teraz FreeBudsy siódemki i też z gumką. I one fajnie... O, i one fajnie przylegają, one fajnie wypełniają ucho. I nie wiem... Kurczę, bo to tak mówię, wiecie. Mówię, o Jezu, ja lubię najbardziej taką budowę. Potem e, mam te Huawei, mówię, to w sumie ta budowa też jest ok, tamta jest ok. Jeśli chodzi o taką muzykę i A N C, do czego sobie zaraz przejdziemy, budowa z gumkami, czyli taka budowa standardowa plus gumeczki, jest chyba budową najlepszą, ponieważ te słuchawki najlepiej e, wypełniają ucho, przez co ta muzyka jest Nie chcę mówić, że najlepsze, ale też może być najgłośniejsze i plus ma bardzo fajne A N C. I mówiąc uczciwie, szóstki moim zdaniem grają lepiej. Jeśli chodzi o jakość audio, pokonują Sony, pokonują Realme i pokonują te siódemki i. Jeśli chodzi o głośność, powiedziałbym, że Realme są trochę głośniejsze od tych, od yy, siedem i. Jeśli chodzi jednak o taki balans, to wydaje mi się, że te są właśnie najciekawsze. Te grają trochę głośniej od szóstek, moim zdaniem, ale to sądzę, że jest stworzy-, to sądzę, że jest wynikiem tej typu budowy. Może one same w sobie nie mają więcej decybeli, ale po prostu ten typ budowy sprawia, że te słuchawki, mm, ja odczuwam tą muzykę głośniej. Z drugiej strony są cichsze niż Realme, bo są, ale mam wrażenie, że grają od nich też lepiej. Że są, ta jakość muzyki stoi na nieco wyższym poziomie, takim na, zauważalnie, szczególnie przy tej dużej głośności, jest mniej trzasków, muzyka jest trochę pełniejsza, mm, przyjemniejsza, po prostu przyjemniejsza dla ucha, a nie oszukujmy się, małe słuchawki to, to nie są najlepsze, najbez-, najzdrowsze dla ucha, y, więc tam też najlepiej nie słuchać nie wiadomo ile godzin, y, waląc po uszach. Ale te wydają się trochę cichsze, ale trochę z lepszą jakością dźwięku, więc to jest jakby na duży plus. Na duży plus jest także to, że jest trzydzieści pięć godzin bez A N C razem z etui, normalnie koło ośmiu, z A N C pięć i dwadzieścia z etui. No właśnie, jak wiecie albo nie wiecie, jestem fanem A N C od Sony, od tych dużych M X-ów. Jezu, po prostu uwielbiam. Jak pamiętam, jak pierwsze testowałem, to to było chore. To było chore to, co one robiły. I ostatnio sobie testowałem te słuchawki i sobie je założyłem i poszedłem sobie gdzieś tam po mieście i założyłem sobie, włączyłem A N C i mówię, tramwaj, tramwaj zniknął, tramwaj zniknął. I tak, one mają naprawdę, to też jest jakby moim zdaniem wynika z budowy. Te słuchawki, przez to, że są
Bardziej, więc to tłumienie dźwięków jest po prostu.
lepsze. I tutaj mm, możecie sobie ustalić, e, świadomość, czyli żeby przepuszczało różne dźwięki, po prostu wyłączyć albo sobie redukcję hałasu włączyć. I ta redukcja hałasu moim zdaniem stoi na naprawdę fajnym, wysokim poziomie, jak za słuchawki za cztery, pięć stów. pięć stów normalna cena, jeszcze do dzisiaj cztery stówy, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak się nie załapiecie, to poczekajcie, aż znowu będą cztery stówy. Eee, tak, tak najlepiej. I to jest jakby bardzo, ale to moim zdaniem bardzo fajny i bardzo taki topowy poziom, jeśli chodzi o to A N C w takich słuchawkach. Naprawdę włożyłem, fajnie mi to wyciszyło i beautiful. Jak sobie teraz słuchałem, robię sobie często testy też takie, że puszczam sobie jakąś muzykę tam na kompie, włączam sobie różne tryby, patrzę, jak to przepuszcza różne słuchawki i on też bardzo fajnie to tłumił. Jest spoko jakość rozmów. E, L D A C Można kilka sprzętów podłączyć. Jest y, aplikacja. Nagrywam teraz czymś innym. Jest aplikacja, która jest całkiem przyjemna. Jest sterowanie gestami, czyli to może mogę przytrzymać, dotknąć, tam w górę, w dół, e, co tam chcę, mogę sterować głową, odbierać i się rozłączać, e, że wykrywa, że zakładam albo zdejmuję, no to to są standardowe, mm, standardowe rzeczy. Też jest test dopasowania wkładki, też można sobie zrobić takie. Można sobie ustawić różne efekty dźwiękowe. Ja mam poprawa basów. No to jak się słucha Explosion, to co można włączyć innego. I ogólnie spoko. Jeśli chodzi o etui, jest jak najzwyklejsze. Jak zobaczycie, to jest szóstka, to jest siódemka, trochę inny kształt. Czy dla mnie to ma jakieś znaczenie? Moim zdaniem y, y, żadne. Jeśli chodzi o te słuchawki, spoko. Mm, a jest tu oznaczenie. Gdzie tu jest oznaczenie? Tu jest oznaczenie, że jest R, że jest prawa, bo na niektórych ciężko mi znaleźć, nawet na to nie patrzyłem. E, słuchawki są dość wygodne, słuchawki są dość przyjemne, mm, nie, nie wkurzają, że tak powiem. Dość przyjemnie się je zakłada, jak na przykład, nie wiem, miałem soniacze, te takie earbudsy chyba i linkbudsy, to w nich nie wiedziałem, czy ja je założyłem dobrze, czy nie założyłem. To są standardowe słuchawki, więc wtykam yy, i działają bardzo spoko. Podsumowując, mm, bo to też nie jest taki test, wiecie, ja nie jestem takim dźwiękowcem, specjalistą. Te słuchawki mają dużo, żeby zostać moimi ulubionymi słuchawkami w najbliższym czasie, ponieważ Realme bardzo lubię, przez budowę, przez wszystko, ale tu mają trochę lepszą jakość audio. Są trochę cichsze, ale mają le- lepszą jakość audio, więc wiecie, czasem jak się słucha techno, czasem człowiek lubi sobie usiąść, pierdzielnąć na cały regulator i po prostu ty, ty, ty. Ale czasem i, i szczególnie jak mam posłuchać sobie coś trochę dłużej, to wolę trochę lepszą jakość audio. A tu jest też bardzo fajne A N C i to moim zdaniem jest moim zdaniem jest spoko. Ja słuchałem głównie na iPhone'ie. Można sobie ściągnąć aplikację na iPhone'a, można sobie ściągnąć już tam wtedy z linku na Androidy. Ja słuchałem na iPhone'ie i tutaj wtedy jest aplikacja Huawei Audio i ona działa spoko. Dajcie znać, czy chcecie więcej posłuchać o słuchawkach, czy nie chcecie. Sam się zastanawiam, bo lubię czasem sobie potestować słuchawki. Nie jestem specjalistą, ale lubię sobie czasem się nimi pobawić, bo widzę, czy mi coś bardziej pasuje, czy mniej. Kiedyś, wiecie, tych małych słuchawek to w ogóle nie szanowałem. Od jakiegoś czasu zacząłem, bo one są po prostu czasem wygodne, a te się wydają też całkiem spoko. Z minusów nie ładuje się bezprzewodowo. pięć stówek to będzie dość dużo, bo już te kosztują pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, te normalna cena będzie dość dużo, te pięćset, te czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć ceną jest dużo bardziej em, adekwatną.
A poza tym ciężko mi powiedzieć coś więcej. Pozdro.